Siemanko, dzisiaj walczymy z Hydrą w Minecraft. Stwierdziłem, że wybierzemy. Nagrałem coś tam jeszcze wcześniej, ale stwierdziłem, znaczy stwierdziłem, nie stwierdziłem, ale po prostu nie nagrało się to. Tak, nie nagrało się to. Jesteśmy przy kopcu Hydry, który znajduje się, no w sumie widzicie Hydrę. I ja. Ała. Jeszcze mi to pali, boż. Ale jest podobno łatwo do zabicia, chyba że zginę zaraz. Jej nie mogę uderzyć. Nie mogę jej bić. Dobra, oszukali. Czekajcie, no to co jest z tym? Halo. Czemu tu podpala? Idź, kobold, odejdź. A nawet koboldów nie mogę w tym obrazie. No to fajne. Fajna walka z hydrą, wam powiem. Fajna, super walka z hydrą, nie? Super walka z hydrą. Super. Kiedyś się przestanę palić? O, dobra. Trzeba. Aha, nie, dobra, nie, to nie ma sensu. Nie, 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 nie. Nie, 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 to nie ma naj... A tak, jeszcze mi tu ogra na dupcie. Ja kiedyś ogarnę tą hydrę, bo to nie ma... Tak, no, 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 no. Up. Dobra, nic mi nie zrobisz. Odejdź. Pobrałem troszeczkę diamentów z tych gremlinów. Z tych... No, jeszcze mi te inne mobki dajcie, no dwa serduszka. Dzisiaj nie ogarniemy hydry, możemy ogarnąć o... Możemy ogarnąć coś innego. I to też Twilight Forest. A mianowicie, możemy ogarnąć takie coś. Czekajcie, muszę... O, dobra. Takie coś jak... Wchodzimy w tę mapkę. Tutaj jest kopiec hydry. To jest kopiec hydry. Nie chcę się tepać pod żadnym pozorem. Idziemy do... Tutaj idziemy. Teleportuj do... Jesteśmy przy takim... No dupnym czymś. Trzeba będzie to ogarnąć. Ja się tak nie bawię. Tutaj najprawdopodobniej będzie ten Twilight Lich. Mam pełne kół, więc powiem rzeczy, których... Zrobiliśmy dzisiaj nagę w ogóle. Też nie nagrało się to, bo czemu miałoby się nagrać? Znaczy to się nagrało, ale tam tego filmu krótkiego nie wrzucę. Lajkujcie, subskrybujcie, w ogóle zapomniałem się w przywitaniu o tym powiedzieć, no wypier... Aha, no, ale co to jest za spawn? Za małych pająków, a dobra, tutaj schody mają dziury. Masakra. Dobra, idziemy do Twilight Licha, nie będziemy się z tymi małymi Pan mi pierdzielić. Oła. Ała. Ła, no bij mnie. A tu co to za wyrwa jakaś? Okej. Never mind. Czekajcie. Twilight Lee, chodź, odbiję twoje strzały. O, fuck, nie odbiję twoje strzały. Nie, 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 chwila. Już wiem, jak go zabić, także no. Fuck. Strzelaj. No, szybciej. No, tak, jeszcze ty, weź ty. No jeszcze jakiś jego przydupas tutaj. Odejdź, co? Bił mnie będzie, tak, będziesz mnie bił, no. Eś, słuchajcie. Ciebie też klepiemy tutaj, chodź. No shit. Co za shit są? Ty nie, ja się stąd. No, ja nie mam refleksu. O, dobra. Nie możemy jeszcze. Odbiłem tą jego strzałę. Dobra. On dostał dużo. I co? Okej. Jeszcze jeden mu został. <gasps> Nie kapnął się, mam pół serca. Jeszcze muszę zjeść, muszę zjeść, muszę zjeść, muszę zjeść. Dobra. Dobra. Czemu jeszcze nie? Popsuł się, popsuł się. Ile oni mi zabierają, no. Dobra, to jest już tak pobity, że... O, dawaj, strzelaj. Dobra, chodź tu, chodź tu teraz, dawaj. Dawaj teraz, chodź tu. Chodź tu, gnoju. Gdzie jesteś? Tutaj? Teraz tutaj, tak? Zginiesz. Zginiesz marnie. Jakżeś powstał. Tak samo. Fuck. Dobra, weźcie. O! Chodź tu. Dobra. Zginął. Idziemy. Zabiliśmy Twilight Licha. O. Jedno serce, spadamy w dół. Dobra. Żyjemy. A tu się... Co ja się będę z wieściami robił? Idziemy. Dobra.
Wow! Okej, okej, okej. No nasze zombiaki takie, wiecie? Chyba. Oni mają po 40 HP? One? Czekajcie, ja powybijam sobie. Nie wiem czemu, jakoś tak. Trochę mają tego HP. To będzie taki krótki odcinek, bo dzisiaj się nie chcę zbytnio nagrywać. Ale jutro będzie jeszcze dłuższy. Chociaż gdzie i tak jest koks. Ja mam siłę w ogóle. Wow. Dobra. My się tepniemy do domu i ja się będę z wami żegnał, ponieważ to jest taki króciutki odcinek. Nagrałem, jak zabijam tego bossa. I wracam się do chaty, tak? Miał być dłuższy odcinek, niestety nie wyszło, ponieważ nie nagrało się. To nie jest moja wina, ludzie, ja po prostu jeszcze tego aż tak super zonach nie ogarnę, tak jak wam to mówiłem. To ile tych trofii. A, super, że ma skrzynia. Czekajcie, tutaj nie ma to skrzyni. Tak nie ma, dobra. To. Muszę to mocno klikać, bo mam teraz myszę, ja mam troszeczkę inną. No i dobra, ja się z wami teraz żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, jeszcze raz przepraszam, że odcinek był taki krótki, no ale cóż, bywa. Siema.